Pytanie, czy ty czasem...
Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Cel Damage HD. Jest ze mną Cendy i nagramy sobie dziś gameplay.
A ja mam pytanie, czy ty wiesz, że my jesteśmy na moim kanale, więc nie mogę być ja z tobą, tylko ty jesteś u mnie?
No dobra, dobra. A teraz wywali linka na mój kanał. Wejdźcie.
Żadnego linka nie będzie. Co ty chcesz? Ja w ogóle jeszcze muszę ściszyć subwoofer.
Subwoofer.
Bo to wszystko pozbiera. Dobra, buy or crap, crap, crap. I ja chciałem dokończyć moje pytanie. Czy ty masz czasem wrażenie, że siedzimy za blisko siebie zawsze? Chodziło mi mniej więcej o to, żebyś wyszedł.
Topa!
Nie no, walcz. Gramy tu. Ja jadę, nie wiem kim. To. Ej, weźmy coś, odblokujmy.
No to odblokowywuj.
No ale... W sensie musimy coś wygrać.
Odblokuj. Odblokowywujmy.
Odblokujmy coś. O.
A w co mamy wygrać?
Weź, wybierz postać w końcu.
No jak ja wybrałem?
Oh, fuck you.
Nie!
Jest... Zaraz ci piznę. Co gramy? Smash Attack, Frag Layer czy byle co, co nam się akurat naciśnie? Dobra, Frag Layer. Chcesz to okej, może być. Tylko tam, gdzie nie byliśmy. Ty jesteś tępy. Ja pierniczę, kto ci X kazał naciskać?
To zmień mapę.
Jak mam to zmienić teraz?
A nie da się?
No patrz, na jakiej mapie jedziemy dziwnej. Damy quit. Tak. Nie naciskaj, jak ja naciskam. Flag, ale na jakiejś fajnej, kolorowej. Dotarło do ciebie? Nie na ripie. Tu mamy wszystko odblokowane. To może tamta pierwsza, tam po lewo.
Ta? Też jest kolorowa.
Dobra, nie graliśmy, no. Okej.
A czemu ona biega po wodzie?
No bo tak może. Wiesz, że mam poduszkowiec, ja mogę? Haha, haha, haha. Dajcie mi... Nie ma takiej opcji.
Gdzie tu się brało te?
Co się brało? A kim ty jesteś w ogóle?
Dawało te.
Ty masz flagę. Właśnie nie wiem, nie graliśmy na tej mapie, mi się wydaje, to nie mam pojęcia.
Muszę znaleźć.
Nie mam pojęcia, gdzie się ten... Ej, ciebie szukam.
Ty, odebrali mi flagę, lamus.
Ja ci odebrałem. <laughs> Idę poszukać czegoś. Poduszkowiec po wodzie, super sprawa. Idę poszukać miejsca, w którym to mogę oddać. I miejsce jest tutaj, nie ma żadnego kłopotu. Patrz, gdzie ja wylądowałem, patrz, gdzie ja jestem. Widzisz mnie?
Nie.
Ale fail, ale słabe, ale to jest tak, tak jakoś, no nie wiem, no. Ej, krokodyle, one mogą zjeść?
Tak.
Jaki bezsens, co to jest? Ja ty znawca tej gry naprawdę, ja pitole.
Kuźwa, no nie wierzę, żadnej flagi tu nie ma.
No są, patrz, biega.
No biega.
Już ją złapałem.
O, mam dwie. O, już. Tylko nie wiem, gdzie ja mam je oddawać.
Super, Ojej, no to patrz, na środku mapy jest taki duży wieżowiec. Tam jedziesz.
Już się
Ja pierdolę.
Kaj jest ten dupny wieżowiec?
Nie kaj, tylko gdzie? No tutaj. Tu.
Ale ja nie widzę.
Tutaj.
<laughs> I kaj ja mam tam wjechać?
No patrz tutaj, jaki debil.
No gówno widzę.
No tu.
Tutaj?
No.
Ja jebie.
No co?
Serio?
No co w tym dziwnego, bo nie wiem, nie czaję cię.
No ja myślę, że Kaj to idzie indziej.
Gdzieś pyta się ciebie, czemu taki szybki jesteś. Aj, oberwałem. To bolało. Że to przydałoby się wygrać.
Oj, będzie szmaty teraz.
Co ty masz z tym wyrazem takim na szy? Szmaty. To kilka razy powtórzyć. No jakaś trauma czy coś? Z klasy? Czy o co chodzi? Muszę z dziewczynami z twojej klasy pogadać. O, co ja dostałem? Coś nowego, stary. Tego chyba jeszcze nie miałem nigdy. Patrz, mam dwie flagi. Taki fail, a ty nie umiesz żadnej znaleźć. Zmroził mnie skurwysyn. Kurwa. Dziękuję, na zdrowie. Miałem dwie flagi, wykrakałem, już nie mam żadnej.
Siekiera.
Było trzeba się zbijać.
Zajebali mi.
A, ty słaby. Czekaj, siekiera mam? Nie, ktoś mi wziął. Czekaj, tu mam pikę. No jaki bezsens! Co oni mi robią? Ta gra mnie nie lubi. Ta gra mnie bardzo nie lubi. Źle to programowanie przy takiej grze. Ostatnio programowałem Tetrisa, więc wiem mniej więcej, co mówię.
Pierdolcą się.
Oh yeah!
Rozkradli mi flagi, wszystkie. Co za kmioty w ogóle.
Niesprawiedliwe to jest, co nie? Patrz, a ja oddaję dwie. Boom, 6 pointów. Już mam. Heh. Ale twój za dużo zdecydowanie gada, ja ci mówię. O, nie wiem, zabójstwo, śmierć. O, flagę dostałem za coś. Za coś, to bez sensu w ogóle. To, co to jest? Ojej, odebrałeś mi. Ty złamasie.
Ha.
Ty cieniasie, mamy tyle samo pointów.
6.
Dobra. W ogóle w każdej... No dobra, no dam ci wygrać. No, dam ci wygrać.
Tam, mhm.
Ktoś się skaszlał. I to ostro. To twój czy mój?
Mój.
Ej, no fail. Krokodyl mnie zje. Oj, znowu zginę. No i co ta gra mnie tak nie lubi? O, cicho, dojadę to. Dowiozę flagę.
A ja 3.
Nie no, bez kitu. Nie ma opcji. Weźcie go ktoś zmroźcie. Nie.
Kto kuźwa wygrywa?
No to jest bez sensu. Masakra, co biega?
12.
Co?
12 punktów?
Co 12? No. Bo na za dużo.
A, się umie grać.
Ja jadę tym.
A jadę Fleming.
Tą.
Daj smash atak.
To. To. No dlaczego ty musisz wybierać wszystko? Tu już graliśmy. O, patrz, widzisz?
Graliśmy już tu?
Tak mi się wydaje.
To weź zmień.
Nie chce mi się już teraz, za późno. Gramy dla fanu. Ej, części mi z samochodu pospadały, czaisz?
<laughs> Kochasz mówić, czaisz?
No a co, nie mogę? Kim ty jesteś?
Candy, patrz!
Kim ty jesteś?
Mam mrożonkę. Czaisz?
Czekaj, ja cię widzę. Widzę cię, widzę cię, widzę cię. A ty jeździsz tak dookoła dziwnie, jak jakiś porąbany człowiek. O, mam apteczkę. Nie udało się zebrać.
Kurde. Czemu tu nikogo nie ma? Nie szło ustawić na 15 graczy.
Ale jak nie ma? Stary, masz full operację. Ja się zastanawiam, dlaczego jak wylecę, to spadam, a nie mogę przeskoczyć.
Jak się tu cofało?
Chyba jechało do tyłu.
No to cofała.
Czekaj, bo ja nikogo nie atakuję, to jest dość dziwne. Muszę to nadrobić. Już się bałem, że mnie zbierze ten magnes dziwny. Wow, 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 wow. O, tak. Mam kosę.
O tak.
Cicho i widzę ciebie. Oj, ale tobą pomiotało. Ja!
Jadę po broń lepszą.
Mówię, że pomiotało tobą jak szatan. Shit. O tak, o tak, o tak. Chyba kogoś zabiłem. Patrz, po pionowej ścianie praktycznie. Dobra, zgon. Czemu ty masz znowu więcej punktów? To jest kurde skandal. No. Widzę Fleminga. To jest za... <laughs> Jak się zbeczał. Biedny.
Co to jest za broń?
Która?
To co mam?
Nie wiem, to jest jakieś daremne. Oj, wyrzuciłem cię i sam spadłem. <laughs> Taki fajny. Taka beka. Ej, no nie róbcie mi tego. Nie, nie lubię. Nie, no znowu spadłem. Znowu? Serio? Kto wybierał tą trasę? Ty?
Ja. <laughs>
Jeszcze tyłem mnie tu odrzucili.
Ej, ktoś mnie ciągle zgniata. Tak zajebiście.
Takim młotem.
Tak.
No.
<laughs> To ty?
Nie. Ja mam siekierę. Ja nie mam młota. I don't wanna be last. Ty, ja jestem drugi, to jest znowu nie fair.
Kurde, znowu to nie.
Ale flip, widzieliście? O! Cichutko. Ej, zabij, zabij, zabij go.
Kogo?
Zabij go! Do tego takiego z rancho.
Z rancha?
Czy ja doskoczę? Powiedzcie, że tak. O, doskoczę.
Bo ci się bajki pojebały.
Widzisz? Nawet twój kolega uważa, że jesteś porąbany. No! Jezus, what? Nie, znowu nie. Czemu on tyle gada u ciebie? Wytłumacz mi to zjawisko.
Może masz zepsutego pada.
Nie mam zepsutego pada, u mnie rzadko ta dziewczyna gada. Będzie bolało.
To ty?
No.
Zabiję cię.
<laughs> To ty? To muszę się skupić.
A ja spadłem.
Kurde, ten zebrał coś. It's not my fault. Motherfucker. Czyli szukamy kogoś.
Motherfucker.
Ja mam problem w ogóle tu kogokolwiek znaleźć. To jest takie dość niezwykłe. Było boom czy nie? O, dajcie to. No i znowu ktoś, ty, nie cierpię tego.
Czego?
Tej gry.
O, mam zmrażacz.
Cały czas ktoś mi coś podbiera. Ja nie umiem nic zebrać. To jest tak niedobre. Uuu.
Bohun. Kajżeście są.
O kurwa, ale przyłoiłem ich.
Ja mam dzidy.
Gdzie masz to dzidę?
Nie mam tasaka. Chodźcie. Come on, come on, bitches.
A, kurde, wiesz ile miałem punktów? Zobacz, przegrałeś o ile? O 6.
<laughs> Przegrałeś, wygrałeś. <laughs>
To znaczy, no ja przegrałem, do siebie mówiłem, nie?
No.
To co teraz? To co nam zostało, czyli zwykły wyścig, czyli ja jadę... A choćby tym kaczorem, to nikt nie jeździ, mi się wydaje. Taka bajka. Bierzesz kogoś w końcu, czy nie?
On fajnie młotkami rzuca.
Ej, czekaj, bo kurczę, ty patrzysz, co naciskamy, czy nie? Czy ty w ogóle masz wyrąbane na to, co się dzieje?
Okej.
Bo ty nie patrzysz. Dobra, ty wybierz, bo jak widzę, że jak ty napierdalasz na tym guziku, to mi szlak trafia.
Coś źle?
Ja nic nie mówię.
A jak, na czym się skacze?
Jak chcesz skakać? Tu na tym, ale to nie jest skakanie do góry, tylko w prawo, w lewo.
No nie ma. A, no to do dupy.
No ale czasem ci to może uratować dupę. Patrz, kaczor pierwszy. <laughs> O kurwa. No tak, kaczor pierwszy, ostatni. To sobie pogadaliśmy. Ej, ale to on jedzie powoli, masakra.
Ej, czemu 100 ton tu wyrąbało mi?
Nie wiem, bo akurat miałeś pecha. Ale masakra, jak on jedzie powoli.
Było nie brać cabrio.
Ty też masz cabrio.
Też, a nie, ja mam wózek taki.
Chyba że to... Czekaj, ja się modlę, żeby tu przejechać pod tym bezpiecznie zawsze. Zabij. Wow! O! <laughs> Dziura.
Trzech spadło.
No, ja byłem w tej trójce. What the fuck? Co to było, stary?
Żebyś został po tamtej stronie.
<laughs> Kurwa, zmieszczyło mnie to. Ej, nie, jakoś wystrzeliło to jakby dziwnie. Ale masakra. Dobra, znowu pan wygra, widzę coś. Nie, no nie, no nie, no nie, no. O, przejechałem, jest dobrze. O, mam ten. A to co to jest? Nowa broń, stary. Przejadę, przejadę, uff. Nowa broń, muszę sprawdzić, jak to działa. Taki fel.
Tu mam młotek.
Tu jest skrót.
Zajebiście.
Którąś stroną najlepiej o, przejechałem. Coś, znowu to. Będę miał, że mam odblokowane. Klasa. Dobra, który jesteś? Nie żartuj, że pierwszy.
Drugi. Guzik.
<laughs> Jadę tam, zaraz tam będę. Trzeba mieć farta. Stary. Widzę, że ty się nie, tak skupiasz totalnie na rozgrywce, ale żeby coś powiedzieć, to nie. To zero, to wyjebane, ja muszę gadać.
Nie licz się na... Rozmawiaj. No mów.
No, cały czas ja. Mam, ojej, coś się stało, patrz, what the fuck? Ej, wyrzuciło mnie, cześć? Ale bez sensu.
Kocham, jak mówisz, czaisz.
Odpuść sobie. O, dawaj to. Co to jest?
Co tu zrobiłeś?
No ja bym dojechał jako pierwszy.
A jako który dojechałeś?
Drugi.
To słabo. Nie wiem co, gramy jeszcze czy nie? Czy kończymy?
Możemy zagrać jeszcze raz wnoszenie flaga. A i tak dasz dupy.
To ja tą dawaj. To kto wybiera?
No <laughs> ja nie dotknąłem teraz pada.
Bo nie wiem. Bo nie wiem. Nie, w ogóle. Nie bij mnie, bo to boli. No, ała.
No dobra, przepraszam.
Ty, bo...
Przepraszam.
Ostatni raz.
<laughs> No Mati, graj.
Nie gram z tobą.
Mati.
Obraziłem się, nie widzisz? To było na poważnie. Dobra, flag. Ała, nie, tak? Flag. 10 i koniec. Co, przejąłeś się? Nie będzie. Tu nie jechaliśmy. Czy jechaliśmy? Jechaliśmy.
Gdziekolwiek.
Co gdziekolwiek.
Dawaj, no spokojnie, dobra.
Tu. Daj.
Mówi się dziś czy dzisiaj?
Raczej dzisiaj.
A dziś też się mówi.
Tak jak się mówi jutro, a nie jutro.
Jak ja tam mam wjechać?
Myślałem, że rozkminiasz, kurwa, co ja powiedziałem. Co? Masz wjechać? Masz flagę przynajmniej?
No tak, tylko ja tam muszę.
Stary dziadu? Ja nie mam flagi, ja szukam flagi.
Jak ja tam mam wjechać?
Ojej, ale problem. O, mam flagę, ha, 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 ha. Idę znaleźć drugą. Jadę znaleźć drugą flagę. Z tego względu, że chcę dowieść 6 punktów od razu. Ej, zgubiłem flagę, jaki fail, o co tu biega, jak to kurczę, głupia gra.
Dajesz dupy, bo mam już 3. 4.
To ile ty masz w końcu?
4 punkty.
Jak ty 4 punkty ogarnąłeś tak szybko? O, patrz. Dwie flagi. Jadę! Jadę!
A czym ty jeździsz właściwie?
Kurwa mać. O. I patrz, kto dowozi 6 flag? O tak, tak żebym dowiózł.
6?
Nie 6, 3. Ale za 6 punktów. Ha, ha, ha. Za 6 punktów, przy pana. Okej, mam to jakby ktoś mnie chciał wkurwić.
Bo ja szukam flaga, nie umiem znaleźć.
A jesteś loser. Dobra. Again. Szukanie flag. Albo typków, którzy wożą flagi. No. Czekaj, nie ogarniam, no masakra, tu nic nie ma. Tu jest. No i mi zabrali, super. To ty wziąłeś?
Mam jakąś?
Ja już mam dość tej gry. IQ, coś mówili o twoim IQ, stary. Dotarło do ciebie?
Tak.
Czekaj, wkopałem się. Nie ma flag. No nie ma. Tam ktoś wiedzie. Piernicza. Dobra, to tu się jakaś powinna pojawić. Wszyscy wożą po jednej normalnie.
Dajesz dupy.
Kto?
Ty.
No co, masz na chwilę więcej punktów niż ja? Co to zmienia, stary? Oh yeah. Czekajcie, ile mi trzeba punktów? Najlepiej 6 bym zebrał. Tylko bym chciał jeszcze jedną flagę gdzieś znaleźć. Jeszcze jedną flagę. Oh yeah!
Kurde. Gdzie
Oh yeah! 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 Nie, nie zabierzecie mi. Nie zabierzecie mi moich flag. Dobrze. Dobrze. Kurwa mać. No ja pierniczę, jak ja nie cierpię tej gry. Jedź tam, stary dziadu. Ile masz już punktów?
Ja 8.
A ja patrz, ja 12. Już, już.
Kurwa. Raz wygrał. Raz musi. Głupi ma szczęście.
Holder, what the fuck. Co głupi masz szczęście. Dowiozłem 2 razy po 3 flagi, stary. To jest jakiś sukces. Kończymy. Coś ważnego? Nie, bo ty jedynie mówisz o promowaniu swojego kanału, bo miał tu suby i już spadły.
Tak, wpadnijcie na mój kanał. Dobra, bo już mam ból dupy z twojego.
<laughs> Trzymajcie się, cześć, na razie, pa.